Czasownik dovere to ostatni z czasowników modalnych, które poznamy, aczkolwiek przed nami jeszcze dwa czasowniki, które zachowują się trochę jak modalne. Na razie skupmy się na dovere, które oznacza musieć. Ale zobaczymy, że ma też pewne niuanse, które warto znać. Najpierw oczywiście poznamy odmianę. Powtarzaj za mną, standardowo jest ona też nieregularna. Io devo, tu devi, lui, lei deve, noi dobbiamo, voi dovete oraz loro devono. Powtórzmy jeszcze raz, tym razem dam Ci chwilę na zastanowienie się, a następnie podam prawidłową odpowiedź. Jak to leciało? Io devo, tu devi, lui, lei deve, noi dobbiamo, voi dovete, loro devono. Super, jeśli potrzebujesz, zatrzymaj nagranie, powtórz jeszcze raz, utrwal odmianę tego czasownika. Poprzez czasownik dovere przede wszystkim możemy wyrażać obowiązek lub konieczność. W końcu oznacza on musieć. Na przykład, jak powiemy, jutro musimy wcześnie wyjechać. Poprawna odpowiedź to domani dobbiamo partire presto. Dobbiamo partire, musimy wyjechać. A wcześnie to po prostu słówko presto. A jak powiemy, musimy pojechać do Mediolanu? Pamiętasz, jaki przyimek powinien się tutaj pojawić? Poprawna odpowiedź to dobbiamo andare a Milano. Oczywiście chodziło mi o ten przyimek po czasowniku andare, bo pomiędzy dobbiamo a andare nie potrzebujemy już niczego. Jest to w końcu czasownik modalny. Dobbiamo andare a Milano, ponieważ jest to miasto, mamy właśnie przyimek a.
Za pomocą czasownika dovere możemy też wyrażać powinność, czyli że powinniśmy coś zrobić, że ktoś powinien coś zrobić. Raczej będziemy tutaj też stosować inne tryby, ale tak naprawdę czasem, nawet już w samym czasie teraźniejszym jesteśmy w stanie wyrazić coś, co w zasadzie nie powinno być tłumaczone jako musieć, bo po prostu chcemy komuś udzielić radę. I nawet jeżeli dosłownie mówimy musisz, to w zasadzie właśnie, gdy chodzi o radę, to wcale nie musi. Ktoś powinien według nas coś zrobić. Na przykład mogę powiedzieć non devi dire queste cose. Dosłownie nie musisz mówić tych rzeczy. No, czy to ma sens? Raczej chodzi o nie powinieneś mówić tych rzeczy, nie powinnaś mówić takich rzeczy. W końcu to jest rada, chcemy komuś zwrócić uwagę. W zasadzie może też to oznaczać, że nie musisz mówić tych rzeczy. Wszystko zależy od tonu, jakim powiemy to zdanie. Jeśli nie musisz, to raczej powiedziałabym non devi dire queste cose. A jeżeli nie powinieneś, nie powinnaś, non devi dire queste cose. Bardziej groźnie. Mogę też Ci coś polecić. Na przykład devi vedere questo film. Musisz zobaczyć ten film. No i właśnie, czy na pewno musisz? No nie, powinieneś, powinnaś. To byłoby bardziej poprawne tłumaczenie. Czasownik dovere przydaje się też, gdy chcemy wyrazić zamiar lub plan, bo często nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale używamy właśnie czasownika musieć, żeby wyrazić nasze plany. Gdzie w zasadzie my wcale nic nie musimy, ale w sumie chcemy, no więc musimy gdzieś pojechać lub coś zrobić. Jak więc powiesz po włosku, jutro musimy pojechać w odwiedziny do dziadków? Pamiętasz, jak przetłumaczyć to wyrażenie? Poprawna odpowiedź to domani dobbiamo andare a trovare i nonni. Andare a trovare oznaczało właśnie pojechać do kogoś w odwiedziny. No i właśnie, czy my musimy? No nie, my po prostu zaplanowaliśmy. To jest nasz plan, my chcemy to zrobić, więc jutro musimy pojechać tam. A teraz zapraszam Cię do ćwiczeń, które przygotowałam i standardowo zachęcam Cię do napisania własnych zdań za pomocą tego czasownika, żeby lepiej go utrwalić.
Ta lekcja pochodzi z kursu, który znajduje się na platformie Klub Włoskiego. Wskakuj na klubwłoskiego.pl i przetestuj go za darmo.